Siemaneczko, dzisiaj pokażę Wam filtr odwróconej osmozy oraz opowiem, jak on działa oraz dlaczego stosuje się wodę RO w akwariach roślinnych. Moi drodzy, zacznę od tego, że jeżeli chcesz mieć fajne akwarium roślinne, niekoniecznie takie jak to, bo to jest zwykły low-tech, ale fajne, wypasione akwarium roślinne, musisz spełnić szereg wymogów, czyli mieć odpowiednie oświetlenie, nawożenie, podawać dwutlenek węgla, odpowiednie podłoże i musisz mieć przede wszystkim odpowiednią wodę. Co to znaczy odpowiednia woda? Woda, która ma odpowiednie parametry do prowadzenia i rozrostu pewnej grupy roślin. Przykładowo toniny, rotale, one potrzebują wodę miękką, kwaśną, czyli o niskim współczynniku GH, KH oraz o niskim pH gdzieś w okolicach 6,5. Jeżeli zbadacie sobie wodę w Waszym kranie, określicie, czy Wasza woda spełnia te wymagania, czy nie. To znaczy, nie jestem w ogóle żadnym przeciwnikiem wody kranowej, jeżeli chodzi o akwarystykę. Kupę lat korzystałem z wody kranowej i moje akwaria funkcjonowały. Jedynie jeżeli chcecie mieć fajne rośliny, takie bardziej wymagające, nie wiem, rotala wallichii, to niestety na wodzie kranowej będzie z tym problem. Nie na wszystkiej, ale przynajmniej u mnie. Dlaczego? W mojej wodzie KH jest, czyli ta twardość węglanowa jest na poziomie 22, GH na poziomie 25, a pH na poziomie 8. Z taką wodą trudno jest cokolwiek zrobić jakimiś preparatami obniżającymi twardość węglanową, albo na przykład zbijanie pH dwutlenkiem węgla, gdzie KH jest bardzo dużym buforem. Nic za bardzo się nie dzieje, czyli pompujecie po prostu dwutlenek węgla do wody, a to pH cały czas się mocno trzyma, więc tu jest pewien problem. W związku z tym dla takich osób rozwiązaniem takim najłatwiejszym, najbardziej korzystnym może być używanie filtra odwróconej osmozy, czyli wodę, którą będziecie stosować do podmiany, przepuszczacie przez taki filtr. Możecie w pełni używać takiej wody, bądź mieszać tą wodę. To wszystko zależy od roślin, od ryb i od warunków, jakie chcecie utrzymywać w akwarium. Jeżeli chcecie zakupić taki filtr, nie jest to straszny koszt. Na dzisiejszą chwilę, oczywiście inflacja uderza w nas bardzo mocno, ale na dzisiejszą chwilę jest to około 100 zł, a może Wam to w znaczący sposób pomóc prowadzić akwarium. Będzie Wam zdecydowanie łatwiej i lepiej prowadzić te rośliny. Wasze rośliny odżyją, Wasze zwierzątka poczują się lepiej. Nie wszystkie, ale 80-90% ryb woli jednak kwaśną wodę miękką niż twardą, zasadową, taka jak jest u nas w kranie. Oczywiście nie wszystkie, ale większość. Jak działa, jak jest zbudowany przede wszystkim taki filtr? Jest to coś takiego, dostajecie gotowy element, gotowy filtr tak złożony. Jest to naprawdę banalna sprawa. Mamy tu dwa prefiltry. Jeden o oznaczeniu WPL2, drugi o oznaczeniu WWL2. Ich znaczenie tak naprawdę w tej chwili jest nieistotne. Jak to wszystko działa?
W tym miejscu, w ten króciec podłączacie wodę z sieci, czyli po prostu przyłączacie to gdzieś tu jakimś wężykiem z sieci, z kranu, z prysznica, gdziekolwiek. Możecie to zamontować pod szafką, dowolność jest bez znaczenia. Czyli tutaj wchodzi woda kranowa. Woda kranowa jest przeciągana, przepychana, przechodzi przez ten filtr po prostu i tu jest oczyszczana z mechanicznych takich rzeczy, jak jakieś tam piaski, żwiry, rdzy i tak dalej. Jest tu jakiś wkład piankowy, który oczyszcza z wszystkich rzeczy takich mechanicznych, które gdzieś tam w toni wody się znajdują. Następnie ta woda przechodzi tym wężem do prefiltra numer 2. W tym prefiltrze znajduje się węgiel. Węgiel, jak wiadomo, odpowiada za chemiczne oczyszczanie wody oraz usuwanie chloru. Po przejściu przez ten węgiel woda jest wtłaczana do zbiornika środkowego, czyli do odwróconej osmozy, czyli membrany osmotycznej tak naprawdę. Są to takie błony filtracyjne, które znajdują się w środku. I działa to trochę na innej zasadzie niż te prefiltry. Po prostu woda jest przeciskana przez te jakby mikropory. Znajdują się tam mikropory i czysta woda, ta, która nie zawiera związków jakichś tam bakterii, wirusów, różnych rodzajów zanieczyszczeń, tym wężem zostanie wtłoczona trudno powiedzieć, po prostu trafi do pojemnika czy do naczynia, które gdzieś tam sobie umieścimy, czyli będzie oczyszczona woda. Natomiast wężem czerwonym, z tym takim ogranicznikiem, woda trafia do kanalizy. Czyli ten filtr działa na zasadzie odrzutu. Segreguje nam wodę jakby czystą od brudnej. Ta czysta, która przeszła przez membranę, trafia do naszego pojemnika, ta brudna, która zawiera różnego rodzaju zanieczyszczenia, wylatuje do kanalizy. Jest to ten właśnie jeden minus tego filtra, że jest ten odrzut, to znaczy, żeby uzyskać 1 litr wody, około 3-4 litrów trafia do kanalizy, więc ci mocno zieloni po prostu trochę mogą się denerwować na ten temat, no ale tak niestety to działa. Jak można poprawić taki filtr? Można zastosować pompę, która zwiększy ciśnienie w naszej sieci, albo z takich tańszych rozwiązań można uruchamiać taki filtr wieczorem albo wczesnym rankiem. Wtedy w naszej sieci jest największe ciśnienie i ten odpad będzie jak najmniejszy. Także tak to działa. Spora część akwarystów broni się przed takim filtrem odwróconej osmozy, sądząc, że to już jest czarna magia, a tak naprawdę jest to bardzo prosty temat, który ułatwia życie nam, ułatwia życie akwarystom. Dzięki temu możecie mieć, posiadać jeszcze bardziej ciekawe rośliny, a wasze akwarium będzie jeszcze bardziej piękne. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że niektórzy w swoich kranach mają na tyle dobrą wodę, że nie potrzebują filtra odwróconej osmozy albo korzystają z takich roślin, które spokojnie sobie żyją na kranówce. Jednak nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić, bo nie w każdym kranie jest ta woda odpowiednia.
Chciałem Wam bardzo podziękować. Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, daj łapkę w dół. No i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.